Mamo najdroższa, bądź zdrowa, do braci idę w bój. Twoje uczyły mnie słowa, nauczył przykład twój. Pisząc to Jurek drżał cały, już w mieście walczył wróg. Huczą armaty, grzmią strzały, lecz Jurek nie znał trwóg. Wymknął się z domu, biegł śmiało, gdzie bratni szereg stał. Chwycił karabin w dłoń małą, wymierzył celny strzał. Toczy się walka zacięta, obfity śmierci plon. Biją się polskie orlęta ze wszystkich Lwowa stron. Bije się Jurek w szeregu cmentarnych broni wzgórz. Krew się czerwieni na śniegu, lecz cóż tam krew, ach cóż! Jurek na chwilę upada, lecz wnet podnosi się. Pędzi, gdzie wrogów gromada, do swoich znów się rwie. Rwie się, lecz pada na nowo. Ach, mamo, nie płacz, nie. Niebios przeczysta królowo, ty dalej prowadź mnie.
Żyli, walczyli do rana, do złotych słońca wzórz, ale bez Jurka Bitschana, bo Jurek spoczął już.